Witamy na kanale rozrywkowo-informacyjnym Plotki na Gorąco dwadzieścia cztery H. Wszyscy najlepiej wychodzą na zdjęciach. Co? Szok. Czy Maserak właśnie przyznał, że Taniec z Gwiazdami to jedno wielkie kłamstwo? Jego odpowiedź na mroczny hejt Rogacewicza obnaża brutalną prawdę. Szykujcie się. Zostańcie z nami. Finał jubileuszowej, a może raczej przeklętej edycji Tańca z Gwiazdami to zawsze gigantyczne, choć często fałszywe emocje na parkiecie. Ale to też mroczny moment, kiedy na sam wierzch, jak ropa z wrzodu, wychodzą wszystkie brudne kulisy i toksyczne napięcia, które narastały przez długie, wyczerpujące tygodnie. Tym razem, poza samymi wynikami, poza tym, kto wygra ten kawałek szkła, uwagę mediów przykuł jeden, konkretny, mroczny wątek. Wątek sprowokowany przez wcześniejszy, szokujący, pełen bólu wpis aktora Marcina Rogacewicza. Pamiętacie? Rogacewicz, który w programie tańczył w parze ze swoją kochanką, Agnieszką Kaczorowską, publicznie, bez żadnych hamulców zasugerował, że ich duet padł ofiarą obrzydliwych, nieprzychylnych komentarzy. I co gorsza, wręcz jawnego hejtu. Hejtu, który miał pochodzić nie od anonimowych internautów, ale z wnętrza. Z samego, toksycznego serca środowiska związanego z produkcją. To jest potężne, mrożące krew w żyłach oskarżenie. Oskarżenie, które rzuca gigantyczny, mroczny cień na całą, wydawałoby się, radosną, rodzinną atmosferę tego show. Jeśli ktoś z tak dużego, flagowego formatu Polsatu mówi publicznie o toksycznej atmosferze i hejcie od środka, to trudno to po prostu zignorować. To trzeba zbadać. I tu musimy dokładnie, słowo po słowie, zacytować ten jego płaczliwy, a może po prostu desperacki manifest. Tę spowiedź. To jest ten złoty, bezcenny szczegół. Rogacewicz napisał w mediach społecznościowych, cytujemy: Bardzo długo milczałem, patrząc na to wszystko, co się dzieje od środka. Obserwując i doświadczając ogromnego hejtu, milczałem dalej i robiłem swoje, jak to ja. Jestem twardy. Ponieważ wiem, że prawda zawsze się obroni sama i prędzej czy później wyjdzie na jaw. Tak się właśnie stało. A potem padł ten ostateczny, brutalny cios. Ta publiczna denuncjacja. Cytujemy. Jesteście świadkami nieprawdopodobnego, jawnego już hejtu z imienia i nazwiska przeciwko nam, hejtu wśród uczestników i tancerzy tej wyjątkowej, jubileuszowej edycji. Do tej pory nie mogę w to uwierzyć, co zobaczyłem i usłyszałem. Poza tym, co zostało wypowiedziane, mowa ciała mówi już wszystko. Hejt wśród uczestników i tancerzy. Hejt z imienia i nazwiska. Co tam się tak naprawdę działo?
Kto ich tak gnębił? Kto ich tak nienawidził? Czy to przez ten słynny, wulgarny komentarz Karolaka w D E? Czy może działo się tam znacznie, znacznie więcej? I właśnie teraz, gdy ta bomba wybuchła, gdy ten smród się rozlał, głos postanowił zabrać on. Juror. Weteran. Ikona tego programu. Rafał Maserak. Postanowił skomentować te szokujące, mroczne oskarżenia. I jego reakcja? Jest tak dziwna, tak dyplomatyczna, tak wymijająca, że aż przerażająca. Jest to majstersztyk manipulacji i P R owego bełkotu. Zamiast otwarcie, brutalnie zaatakować Rogacewicza za te oszczerstwa, albo zamiast uczciwie przyznać mu rację i potępić hejterów, tancerz podszedł do sprawy w jakiś dziwny, pokrętny, wyważony sposób. Rafał Maserak, co ciekawe, wcale nie zaprzeczył istnieniu problemów. Przyznał, że tak duża produkcja, emitowana na żywo i generująca tak gigantyczne, toksyczne emocje, musi wiązać się z napięciami. Stwierdził, że pojawiają się w niej trudniejsze momenty i silne emocje. Że trudno, żeby było inaczej. Że to jest naturalny koszt takiego formatu. Że w każdej większej grupie, która tak intensywnie ze sobą pracuje, prędzej czy później dochodzi do tarć. Tarcia? Co za piękne, delikatne słowo na jawny hejt z imienia i nazwiska, o którym pisał Rogacewicz. Ale prawdziwa bomba, prawdziwe, nieintencjonalne? Przyznanie się do winy padło chwilę później. To jest ta czerwona nić. Ta hipokryzja. Maserak, próbując ratować wizerunek programu, porównał go do rodziny. Ale jakiej rodziny? Posłuchajcie tego. Cytujemy jego szokujące słowa dla Super Expressu. Wiadomo, jak to w każdej rodzinie wszyscy najlepiej wychodzą na zdjęciach. Czy wy to słyszycie? Wszyscy najlepiej wychodzą na zdjęciach. Czy on właśnie publicznie, między wierszami, przyznał, że ta cała wspaniała atmosfera, te wszystkie uśmiechy, te przytulanki na wizji, to jedno wielkie kłamstwo? Że to tylko fasada? Że to tylko gra pozorów na potrzeby zdjęć? Co za przerażająca szczerość. Ale brnął w to dalej. Dodał, ale to tak, zawsze są osoby, które są bardziej zżyte, ale są osoby, które nie są zżyte i tak jest w całym naszym środowisku. A więc jednak. A więc potwierdził, że są podziały. Że są grupki. Że są ci niezżyci. Czyli Kaczorowska i Rogacewicz?
Potem Maserak, jakby zdał sobie sprawę, że powiedział za dużo, natychmiast próbował zdusić temat. Starał się zdyskredytować Rogacewicza, sprowadzając jego dramatyczne wyznanie do rangi zwykłej opinii. Cytujemy. To są jego słowa, więc on tak uważa. On tak uważa. Czyli C E O? Wymyślił to sobie? Ma paranoję? A potem nastąpiła ta żałosna, P R owa, wyuczona formułka. Obrona programu za wszelką cenę. Cytujemy. Ja uważam, że to jest jedna wielka rodzina. Od dwudziestu lat jestem w tej rodzinie i jest mi w tej rodzinie cudownie i wspaniale. Co za fałsz. Co za obłuda. Dopiero co przyznał, że to rodzina tylko na zdjęciach, a teraz mówi, że jest mu cudownie i wspaniale? Tancerz zwrócił też uwagę na ten rzekomy aspekt społeczny programu. Że spotykają się tam ludzie z różnych środowisk. Aktorzy, sportowcy, celebryci. Każda z tych grup ma inną wrażliwość, inny temperament. I że kiedy takie zróżnicowane charaktery walczą o zwycięstwo i są poddawane tej brutalnej krytyce jury, konflikty są nieuniknione. Że to, co dla kogoś jest żartem, jak chamskie w D E Karolaka, dla innej osoby może być niesprawiedliwą uwagą. Ale słowa Rogacewicza o hejcie z imienia i nazwiska sugerowały coś znacznie gorszego. Sugerowały, że te tarcia wyszły daleko poza ramy zdrowej rywalizacji. Że stały się czymś patologicznym. Czymś złośliwym. Czymś osobistym. Z perspektywy Maseraka, który jest teraz jurorem, który jest twarzą tego programu, najważniejsze jest oczywiście podkreślenie, że mimo wszystko, mimo tego całego brudu, jest to miejsce, które łączy. Ale jego własne słowa o rodzinie na zdjęciach brutalnie temu zaprzeczyły. I tu dochodzimy do mrocznego finału. Cała ta historia to kolejny, przerażający dowód na to, że świat telewizyjnej, fałszywej rozrywki to nie są błyszczące cekiny i szczere uśmiechy. Za kulisami to jest ciężka praca, to jest gigantyczne zmęczenie, to jest brutalna walka nerwów. Kiedy celebryta, który nie jest przyzwyczajony do takiego rygoru, zderza się z tancerzem, który ma sportowe ambicje, o konflikt nie trudno. A Marcin Rogacewicz? Mając za partnerkę Agnieszkę Kaczorowską kobietę, która sama jest postacią skrajnie kontrowersyjną, która sama spaliła za sobą wiele mostów, która sama zaatakowała publicznie innych uczestników, mógł odczuwać tę presję i ten hejt podwójnie. Jego żałosny wpis może być po prostu wynikiem narastającej frustracji. A komentarz Rafała Maseraka?
Jest kluczowy, bo sprowadza całą tę sytuację do ludzkiego wymiaru. Mówi nam wprost, tak, są emocje. Tak, są tarcia. Tak, to jest po prostu natura pracy w grupie pod wielką presją. Próbuje nam wmówić, że to nie jest zła wola. Że to jest zmęczenie. Ale czy na pewno? Czy ten jawny hejt z imienia i nazwiska to tylko zmęczenie? Ta jego dyplomatyczna, fałszywa riposta to obrona programu, która tak naprawdę obnażyła jego mroczną, zakłamaną prawdę. Co sądzicie o tych szokujących słowach Maseraka? Czy on właśnie przyznał, że Taniec z Gwiazdami to farsa? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich mrożących krew w żyłach historii zza kulis show biznesu, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał oraz kliknijcie dzwoneczek. Dziękujemy za oglądanie.